Siemano! W dzisiejszym odcinku, jak możecie już tutaj zobaczyć na pasku ekwipunku, jest kitsunka i będzie w dzisiejszym odcinku jedzona kitsunka, jak i również zrobimy sobie tutaj Draco V dwa przy okazji ekspienia tutaj kitsunki. Y, tutaj na live'ie, jak, y, bo pewnie możecie się zapytać, jak jeszcze w poprzednim odcinku nie skończyłem Draco V jeden, nawet nie zrobiłem, ale tutaj był live w niedzielę, na którym udało nam się zdobyć tutaj tego Draco V jeden, udało nam się zrobić prehistorik, tutaj z widzami robiliśmy.
Tu jest czarny pas. Weźmy Dojo Belt Black i o, jest jajko, mogę podnieść? I co możemy skolektować? No i proszę bardzo, Dragon Egga mamy, nie udało.
Do tego chyba ziomka, tak? Dragon Wizard. Chodź tu Dragon Wizard, Draco Temple has much knowledge. Y, Draco, tak? Y, I chcę wytradować. O, i mamy Draco. Jest Draco? Coś mamy pod T? A, nie mamy nic pod T. No mamy Draco V jeden, udało się. Dziesiątka nas była na statku, więc była fajna zabawa, więc na następne live'y bardzo zapraszam. Możecie zostawić subskrypcję, żeby was żaden live czy odcinek nie ominął. Jeszcze tutaj jakieś informacje czy coś o live'ie na pewno będą na Discordzie, więc możecie też dołączyć na Discorda. Tam jak będzie live czy odcinki, jest informacja zawsze, więc zapraszam serdecznie. A ja już tutaj nie przedłużam i po prostu zjedzmy sobie ten przepiękny owoc. Jezu, jakie on ma ogonki słodkie. Wo- są wąsy jakieś? No nie wiem, wygl- <laughs> wygląda jak jakaś rybka. Ale dobra, zjedzmy ją, Jezu. Cztery miesiące. No nie udało mi się jej zdobyć ani nic, ale udało mi się ją wytradować. I bardzo dziękuję widzowi, który to ze mną zrobił. I co, zjedzmy sobie ją. Piękna chwila dla mnie, może dla was też. Zjemy sobie kitsunkę. Eat, proszę bardzo, eating blox fruit. Jezu, ale mi szkoda, a jednocześnie fajnie. Mamy kitsunkę. Jak tutaj M jeden wygląda? No kurde, piękna sprawa. Dobra, ale też chodźmy sobie od razu tutaj do N P C-ta, do Dojo Trainera. I nie, do Dojo Trainera chyba nie teraz. Chyba teraz do Dragon Wizarda? Yy, Young Dragon, tak, tutaj do niego mamy iść. I teraz e, płonące kwiatki musimy zdobywać. No i słyszałem, że z tym troszeczkę problem jest, żeby je wydropić. I podobno mamy, możemy zdobyć jednego, potem trzeba czekać. I chyba pięć minut cooldownu jest, więc no, chociaż i tak ekspimy kitsunkę i tak, więc do którego do trzysetnego mamy transformację. Zobaczymy, no na pewno potem trzeba będzie iść na bossy i no przetestować tą kitsunkę. Na której mapie tutaj? Mm, oglądałem jakiś filmik właśnie, żeby wiedzieć dokładnie, o co chodzi, bo tak nie rozumiałem, jak to dropi, jak to nie dropi. I tutaj podobno najlepiej bić mobki, trzeba być obok nich i wtedy może wydropić po prostu kwiatek z nich, trzeba będzie go podnieść. Jak, jak fajnie chodzimy! A im więcej taili mamy, to coś się dzieje?
Uuu, ile masterki. Jest kwiatek? Nie ma kwiatka. Szkoda. Zbierzmy sobie jakąś może większą grupę i tak cały czas oni idą za nami. Ej, fajne, podoba mi się. Jezu, i chyba długo posiedzę na tej kitsunce. Chyba to nie będzie jak z innymi frutami, że sobie będę zmieniał, no bo tej kitsunki to szkoda, w ogóle tyle ona warta, że na pewno trzeba będzie na niej chwilę posiedzieć. Jeszcze jakie fajna animacja Q. I mamy już w ogóle pierwszy skille. Co robi Accursed Enchantment? Aha, no taki trochę długi ten skill. A Tales of Burning Agony? O, fajne, śmieszne. <laughs> Ale nie, M jeden jest fajne. Dobra, mam trzy taile. I tak dokładnie, nie wiem, a w ogóle te, te, te kwiaty to się nie respią tylko w nocy? Mogą one się w dzień zrespić? Bo też tego nie jestem pewny w stu procentach. Muszę to, na razie to nam leder dropi, ale ledera nie chcę, ja chcę kwiatka. No widziałem, że ludzie tam dropili, tam na tej górze. Może tam tą górę trzeba iść? Zaraz to przetestuję. Bo jak na razie kwiatka nie widzę, żeby był. O, i nowego skina, skilla mamy. Można sobie szybko od razu sprawdzić. Na tych chyba dropili ludzie. Yy, C. Foxfire Disruption. Ładujemy. U, pięć i pół tysiąca zwykły skillek? O kurde, mocne to jest. Kwiatek? Nie ma kwiatka, chyba że no właśnie poczekamy sobie na noc. No ja tu sobie pobiję te mopki. Zobaczę, może mi się uda. Chyba trzeba ich pięć dropnąć. No zobaczymy, zobaczymy. <laughs> Tylko właśnie to już jest późno. Trzeba szybko tutaj wbić tą kitsunkę i tego dra Draco V dwójeczkę.
Oj, dobra, pierwszy kwiatek udało się tutaj znaleźć.
<laughs> dwieście pierwszą masterkę udało się wbić też przy okazji. No myślałem, że trochę szybciej to będzie. Dobra, teraz pięć minut trzeba czekać, to może jakieś bosiki by były? Jak mi tutaj nikt nie zbił. Trochę się obawiam. A w ogóle nowego skilla odblokowaliśmy pod F. Co to jest? Wild Assault? Aha, takie do przodu? Dobra, spoko, spoko. Ale jestem transformacji ciekawy. Dobra, jeden kwiatek na cztery zebrany. Lecimy dalej. No i proszę bardzo, drugi. Drugi trochę szybciej się zrespił. No teraz kolejne pięć minut czekania. Jeszcze trzy nam zostały. No i dobra, udało się zdobyć trzeciego. No, prawie trzeci na trzysetną masterkę tutaj dropnął, więc proszę bardzo, podnosimy. I z dwa mopki i zaraz się tu przetransformujemy i zobaczymy sobie, jak ten kociaczek tutaj wygląda, taki cuneczka. Tylko czekajcie, dajcie mi tutaj zbić te moby. Czy jeden wystarczy? Jeden wystarczył, ale dobijmy już te, bo i tak musimy pięć minut czekać, to <laughs> chociaż sobie kitsunkę zobaczymy. Dobra, stajmy gdzieś tam na dole. Są mopki, są mopki. I przetransformujmy się. Proszę bardzo, zobaczmy sobie, jak to wygląda. O kurde, jesteśmy. Nie wiem, to lisek? Chyba lis jakiś. Dobra, skoki. Nie jesteśmy jacyś za szybcy. Chyba że ona znerfiona jest? Albo czekajcie, nie wiem, jak dam sobie Black Belta? To ona będzie szybciej, tylko gdzie mam Black Belta? Y, tutaj jest Black Belt. No teraz trochę szybciej, ale ona taka powolna. Chyba że na skille. Jak wyglądają skille? Różnią się? Z. Różnią się, okej. Tales of Burning Agony.
A to my lecimy zamiast tego, tej rzeczy. Dobra, jak skaczemy w ogóle do góry. Wiem, że mnie tak wybiło przez przypadek. Y, Foxfire Disruption. To wcześniej robiło takie kółko, które biło damage. Teraz podobne, tylko nie wiem, jakoś inaczej chyba. Dobra, i Wild Assault. Okej, czyli też pewnie takie ugryzienie jak tamto, ale dobra, zobaczmy tą zetkę i tak... Aha, dobra. A tam w ogóle widzowie jak mnie oglądają, <laughs> co jest? Jaka widownia z góry. Nawet ich nie widziałem. Możecie zobaczyć tutaj, <laughs> kto mi tu kibicuje. Dobra, ja tu co? Jeszcze dwa kwiatki trzeba zebrać. Jak na razie myślałem, że dłużej zejdzie. Trzy kwiatki w trzydzieści pięć minut się udało wydropić, więc no co? Zaraz się widzimy na czwartym. I na sam koniec na pewno trzeba będzie P V P tutaj z kimś zrobić. Sprawdzić, jak ta Kitsunka sobie tutaj radzi. Chociaż czuję, że te z tymi skillami... Aha, to jak jeszcze kogoś złapię, to takie coś bije? Dobra. Fajne, fajne. Ta Kitsunka taka, kurde, spamerka jakby. Dobra, a jak to F K działa, jak to już trafię? Okej, no takie coś, no to, to za dużo nie bije. No taki doskok bardziej do kogoś bym mógł powiedzieć. No i czwarty kwiatuszek się tu zrespił. No, ten trochę zszedł, z dziesięć minut, dobre. No i dobra, czwarty podniesiony i czekamy na ostatniego. No i dobra, jest piąty kwiatuszek, ten całkiem szybko, chyba pięć minutek tutaj. Dobra, i podnosimy i mamy piąty kwiatek. Jeszcze się upewnię, czy na pewno mamy piąty kwiatek. A, dobra, może nas nie być. Tak, mamy ich pięć, okej. Super, możemy sobie zrobić Draco V dwa. A w ogóle jeszcze pewnie zadajecie sobie pytanie, dlaczego w ogóle tu ekspiłem. Yy, też nie miałem pojęcia na początku, bo po prostu zobaczyłem na filmiku, że ktoś tu expi, więc też postanowiłem. Ale od razu przy okazji ekspienia dropiły mi tutaj mini tuski, yy, dziwna nazwa, i z nich można by sobie wytworzyć Dino Hooda, którego bardzo chcę, no bo wiecie, mój skin ogólnie w Robloxie to jest dinozaur, a tutaj mi nie działa, no to chociaż chciałbym mieć tą czapkę dinozaura, żeby jakieś tam nawiązanie do mojego skina mogło być. No teraz tylko trzeba będzie się udać na pewno na prehistorika, żeby kupić sobie tego Dino Hooda, ale to już w następnych odcinkach albo na live ewentualnie, jak się nam uda znaleźć przy szukaniu Lewiatana. A co w ogóle do Kitsunki, do ekspienia? No powiem tak, no M jeden, no u-, uwielbiam te M jeden, te M jeden po prostu dla mnie to jest coś, coś pięknego. Najlepsza rzecz w tej grze, najlepszy atak, no te takie ciosy pazurem, no piękna rzecz. Yy, ogólnie tak ekspienie, farmienie Kitsunką, nie wiem, bardziej mi się podoba ekspienie bez transformacji, m, jakoś przyjemniej mi się biło, nie wiem dlaczego. Na transformacji tak to jakoś, yy, czekajcie, przemienię się, tak to opornie szło, tak nie wiem. Tak te, e, takie M jeden taka, nie wiem, nie, nie czuję jej po prostu, no nie wiem, no po prostu lepiej mi bez transformacji, ale dobra, chodźmy już tutaj bez gadania i Kupmy sobie Draco V dwa? Czyżby? Yy, tak, znalazłem i potrzebuję milion. Oj, ty złodzieju, miliona mam ci dawać. Dobra, complete. I Elder Worm odblokowany. Draconic Power is coursing through you. O, i teraz skrzydła mamy, tylko kurde, no moje zasłaniają. <laughs> Ale dobra, Draco V dwa odblokowany. Kitsunka zjedzona. No, mega dymy się tu dzieją, widzowie. Mega, mega. Musicie zostawić łapeczkę w górę. A teraz idziemy przetestować na jakimś widzów P V P tą kitsunkę, czy będzie jednak dziesięć na dziesięć. Znaczy nie, dziesięć na dziesięć to bym w sumie nie dał. Znaczy myślałem, że będzie ciekawsza, fajniejsza, chociaż zostanę sobie jeszcze na niej, na niej dłużej, żeby taką bardziej rzetelną opinię dać. Ale co do P V P, no to zaraz się okaże. Ale jak na razie tak samo expienie to bym miał takie osiem na dziesięć? osiem i pół? No coś takiego, zaraz zobaczymy taką ogólną ocenę. A i jeszcze tutaj, zanim P V P, jest tutaj dla was konkursik, bo dużo ludzi chciało, żebym zrobił konkurs na odcinku, nie tylko na D C, bo przypominam, na, konku-, na D C są konkursy i to ostatnio dosyć często, prawie codziennie, więc zapraszam, zapraszam. Ale tutaj dla widzów, którzy wytrwali do tego momentu, T-Rex, T-Rex frucik tutaj dla widza, jeden do rozdania, więc co trzeba zrobić, żeby wygrać? Na pewno zostawić subskrypcję z dzwonem, łapkę w górę i w komentarzu i napisać Falcon Fruit, tak jak się nazywa, Falcon Fruit musi napisać, aby wygrać tutaj tego pięknego T-Rex Fruita, więc zapraszam do brania udziału w konkursie. Wyniki pewnie w następnym odcinku, a następny odcinek będzie jak będzie. Więc co, czekam na widzów, niech się tutaj przyjdą do mnie i zaraz kimś tutaj testujemy. Dobra, i wujek z piwem, <laughs> bardzo dobry nick, tutaj będzie moim przeciwnikiem do testowania Kitsune, więc bardzo mu dziękuję. On chyba ma Ice'a, z tego co wiem. Więc co, przygotujmy się tutaj, ustawmy się naprzeciwko siebie i czy Kitsunka da sobie radę w P V P? Zaraz to sprawdzimy. A więc co, odpalam aurę, tutaj na aurę jest znak tego, że zaczynamy. Odpalona i jedziemy z tym. Oj, tutaj jakieś teleporty, nie trafił. No ja też nie trafiłem, ale czy się zamieniać od razu w Kitsunkę? Nie mogę, nie mam tail. A, dobra. <laughs> Co ja zrobiłem? P V P nie jest włączone. Dobra, jeszcze w, w trakcie tutaj, jak nie wyszło nam z P V P, to piraci się zrespili. Zobaczmy, jaki frucik. Uuu, bomba. No, dropik. Dropik oddał. Dobra, ale przejdźmy do testowania tej kitsunki. Chodź się tutaj, ustaw, wujek. Dobra, no i co? Odpalamy aurę jeszcze raz i sprawdźmy się teraz. Dobra, zaczęliśmy. O, nie trafił, jednak trafił. Dobra, ja bym chciał się przemienić. Mogę się przemienić? Bym był wdzięczny.
Dobra, przemieniłem się. I teraz trafię go? Trafiłem. O, ile to bije w ogóle. Fajne, fajne, fajne. Tylko mój, moje skill, trafianie skillami jest okropne. No nie widzicie, już nie trafiłem czymś. E, gdzie on tutaj ucieka? No on lepszy, on lepszy. No nie trafiłem. Tym też nie trafiłem. No moje spamowanie kitsunką chyba... O, traf, ale traf, ale... Czemu on na mnie siedzi? No zejdź ze mnie. <laughs> Co to ma być? No nie, no Ajsik zamraża. Chociaż... Ej kurde, nie bije mi jakoś dużo. A to... Co? <laughs> Mogę się nie bugować? Nie. Jak ja nie... Nie, no tym kitsunką to... Nie, albo trzeba się nauczyć trafiać, albo jest tragiczna do P V P. No co się dzieje? Czemu ja nie trafiam w ogóle? No, czemu to nic nie zabiera? A dobra, teraz zabrało. O, i zabi... Nie no. W sumie nie wiem, czy mało dostawałem. Jakie są tego powody? Nie wiem. A tak, żeby trafiać nią? Kurde, ciężko całkiem. No chyba, że ja po prostu nie umiem. G G, no. G G wujek. Co, moja ocena, no jak na razie po tym teście takim króciutkim, no to tak nie za najlepiej. No powiem wam, powiedziałbym wam, że nawet słabiej od T-Rexa, szczerze to wyszło. Chociaż wygląd, wygląd daje mega plus, mega plus do wyglądu. A tak to czy P V P? To kurde nie powiedziałbym, no nie powiedziałbym. Chociaż no mówię, no ja nie potrafię P V P, więc to co mówię o P V P to nawet nie bierzcie tego pod uwagę za bardzo, to jest tylko moja taka opinia. Ja to bym jakbym miał jakiegoś auto-aima na owocu, to bym wtedy dostał dziesięć na dziesięć, bo by było bardzo łatwo. Ale w ogóle też chciałem sobie przetestować, bo chyba Kitsunka może w ogóle po wodzie chodzić, tak? O kurcze. No i dobra. A jakoś szybciej mogę chodzić, bo ja mam Black Belta założonego? Mam. No to i tak jakoś powoli, ale chociaż da się po wodzie chodzić, więc spoko. No i co? Jeszcze chwilę się tutaj pobiłem z chłopakami. <laughs> Dwóch na jednego na mnie zrobili. Ale no tą Kitsunką, no to... No powiem, że na pewno by trzeba było się nauczyć trafiać, bo u mnie, jak mogliście zobaczyć w poprzednim P V P, no to z tym trochę było ciężko, no nie powiem, ale jak na razie moja ocena nie, nie jest za wysoka. No T-Rex jest jak dla mnie, nie wiem, łatwiejszy może i taki ciekawszy. Znaczy, no mówię, jak Kitsune, wygląd top. Top wygląd, chyba najlepiej wyglądający fruit. Chociaż nie, w sumie gaz też fajnie wygląda. Może je. Nie no, ale no Kitsunkę, no nie oszukujmy się, no wygląda ładnie. Samo w sobie to taki, taka lisica chyba, albo lis z ogonami. Chociaż szkoda, że nie ma dziewięć ogonów. Tak jak w innych grach zawsze jest dziewięć ogonów, tutaj ma tylko trzy. Chyba że w transform... A, nie zobaczę teraz transformacji. Dobra, to nieważne, ale widzowie, jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonem, jakiś komentarz, na przykład jakiego widzielibyście następnego frucika tutaj na testa, ale chyba następny, następny to już może jakiś Yeti by był, bo tutaj też od widza zostałem właśnie na testowanie, więc na pewno się wywiąże tutaj z umowy i będzie testowany, chociaż na razie bym chciał sobie chwilę pograć Kitsunką, no bo cena jej <laughs> jest droga, więc no nie chcę, nie chcę teraz tego tak na jeden odcinek sobie użyć.
A kontentu trochę z Bloxa no powoli zaczyna brakować. No czekam na update, bardzo mocno wierzę w update, że będzie w bliskiej przyszłości. O, aż tutaj się wywróciłem, jak <laughs> właśnie powiedziałem o update'cie, to, <laughs> to widać, jaka jest rzeczywistość, że aż mnie odepchnęło do tyłu, żeby nawet, nawet nie myślał o update'cie. Ale co, tutaj na pewno jeszcze będzie live'ik z Lewiatana, więc też jeśli będzie, to bardzo na niego zapraszam. Będzie świetna zabawa, będziemy mogli razem sobie zrobić tego Lewiatana. A jak na razie, na razie.